Jeżeli bierzemy pod uwagę założenia pakietu onkologicznego, to koordynator onkologiczny wchodzi w momencie konsylium, czyli tak naprawdę jest jednym z uczestników konsylium, czy to też konsylium wybiera koordynatora onkologicznego i ma za zadanie nadzorować proces systematycznego przekazywania pacjenta między jednostkami czy między oddziałami, pomagać pacjentowi odnaleźć się w tym wirze związanym właśnie z leczeniem onkologicznym. Natomiast takich no, czy prywatnych doświadczeń, czy też doświadczeń, które zebraliśmy i, i w związku z tym um, chcieliśmy się tutaj e, zrzeszyć, e, to przede wszystkim e, wynika to z tego, że w każdej jednostce ten koordynator tak naprawdę jest inaczej postrzegany. Z doświadczeń, które zdążyliśmy zebrać i zauważyć, ważnym elementem także jest prowadzenie tego pacjenta jeszcze nim konsylium się zbierze, czyli w tak zwanych diagnostykach, czy wstępnych, czy pogłębionych, które przewiduje pakiet onkologiczny i tak naprawdę wejść od początku. To tak naprawdę od samego przekroczenia pacjenta przez próg danej jednostki, gdzie moglibyśmy mu pomóc ustalić właśnie terminy, umożliwić kontakt z lekarzem, czyli tak naprawdę pośredniczymy w tym procesie diagnostyczno-terapeutycznym, a także pomóc wyjaśnić pewne wątpliwości, umawiać kolejne terminy badań, właśnie konsyliów, czy też ewentualnie pomóc pacjentowi w, chociażby we wsparciu go w tej chorobie, tak? Bo tak naprawdę my tutaj, jeżeli prowadzimy pakiet onkologiczny, to prowadzimy tego pacjenta za rączkę tak naprawdę od tych podstaw. Jeżeli jest, istnieją potrzeby jakichś dodatkowych konsultacji, czy ewentualnie e, nawet porozmawiania na temat, czy odżywiania w chorobie, czy ewentualnie jakichkolwiek e, innych wątpliwości pacjenta, wówczas my taką rolę pośrednictwa tutaj e, wykazujemy, czy też ewentualnie wspomagamy e, ewentualnie to poradnictwo e, pacjenta. Nie, to nie jest zawód, jest to funkcja e, koordynatora, do, właściwie zazwyczaj do spraw pakietu onkologicznego, e, który w większości chyba jednostek wchodzi w momencie konsylium, czyli przychodzi ktoś, czy jest wybierany, czy jest to, nie wiem, jakiś lekarz, czy pielęgniarka, czy ktoś dodatkowy, który tak naprawdę mówi pacjentowi, że jestem pani, pana koordynatorem i będę jakby przeprowadzał pana przez te kolejne etapy leczenia. Ale y, często zdarza się tak, że pacjenci nie wiedzą, czy nie znają swojego koordynatora.
Więc tutaj gdzieś ważną czy istotną rolą jest wzmocnienie takiego właśnie przekazu, że ten koordynator musi być obecny już od samego początku dla tego pacjenta, ponieważ widząc nawet na tym konsylium znajomą buzię, oprócz oczywiście lekarza prowadzącego, zawsze ten pacjent czuje się bardziej pewny i będzie zawsze mógł zwrócić się do tego koordynatora, jeżeli coś w stresie mu umknie, co następnie powinien zrobić. Także nadmieniam też, że ponieważ w skład konsylium mogą wchodzić lekarze różnej specjalności, czasem może zdarzyć się tak, że na przykład lekarza prowadzącego wcale na tym konsylium nie ma. I wówczas ten koordynator jest tak jakby jedynym możliwym filarem dla tego pacjenta, który może przekazać to, co jest najważniejsze i świadomie pokierować go dalej. Chcielibyśmy ujednolicić właśnie przez to ten system funkcjonowania koordynatorów, czyli tak, aby w każdej jednostce w Polsce, mamy nadzieję, że będzie to możliwe, że nam się uda to stworzyć, zawód koordynatora wyglądał w taki sam sposób. To znaczy, czyli koordynator ma jasno określone swoje funkcje, co do, należy do jego kompetencji, a co też nie należy do jego kompetencji. Ma jasno wytyczony szlak, w jaki sposób powinien jakościowo zajmować się pacjentem, w jaki sposób powinien do niego podchodzić, jakie niezbędne szkolenia czy wykształcenie powinien posiadać. Więc jeżeli my tego wymagamy od osób, które pracują tak, na takiej funkcji, to chcielibyśmy też im coś dać od siebie, żeby zarówno ten system i kształcenia, i później powoływania tego zawodu wyglądał tak samo. W jednej jednostce koordynator, odnośnie nawet płac, tak, jest sekretarką medyczną, która zarabia najniższą krajową i dostaje dodatek za to koordynowanie, a w innej jednostce koordynator ma na przykład określoną kwotę, która jest dużo wyższa od tej osoby. Jeżeli będzie to już wtedy uregulowane, to w całej Polsce ci koordynatorzy będą, myślę, że godziwie wynagradzani także. Nie ma jednoznacznych uregulowań, kto powinien zostać koordynatorem w danej jednostce. W ogóle nie ma systemu kształcenia koordynatorów, o który też chcielibyśmy powalczyć, który dałby uprawnienia każdej osobie do prowadzenia tej funkcji, czy no, mamy nadzieję w przyszłości zawodu, a także oczywiście uregulowań oprócz tych podstawowych, które dają możliwość realizacji pakietu onkologicznego, także tych pobocznych, żeby ten koordynator czuł się pewniej, a nie, że po prostu musi wykonywać pewne obowiązki narzucone przez pracodawcę.
Tak naprawdę pokazują właśnie też badania Fundacji Onkologia dwa tysiące dwadzieścia pięć, które były skierowane bezpośrednio do koordynatorów, z jakimi borykają się problemami. Tam właśnie było wskazanie jako brak szkoleń. Szkolenia, które do tej pory są prowadzone w Polsce, teoretycznie skierowane do koordynatorów, do koordynatorów onkologicznych, niekoniecznie współgrają z tym, co tak naprawdę wykonujemy na co dzień w naszej pracy. Nasza praca niekoniecznie polega na tym, jak poprawnie rozliczyć karty D I L O, ale to jest dużo większy zakres działań czy zadań, aby wspomóc pacjenta. My jako koordynatorzy oczywiście znamy się lokoregionalnie, gdyż siłą rzeczy musimy ze sobą współpracować i ta współpraca tak właściwie daje nam czasem albo i bardzo często jedyne źródło tak naprawdę wymiany informacji czy poglądów, czy właśnie wiedzy. Nie ma właśnie systemu szkolenia koordynatorów, w ogóle szkolenia koordynatorów nie istnieją absolutnie stricte ułożone pod nasze potrzeby. Nie ma czegoś takiego. W związku z tym chcielibyśmy właśnie kłaść nacisk na to, czy to będą formy właśnie studiów podyplomowych, czy jakieś ewentualnie studium, bo to dopiero będziemy sobie tworzyć na podstawie różnych tam sylabusów, prawda, które będą nieodzownym elementem. My jako koordynatorzy po prostu uczestniczymy w wielu konferencjach skierowanych do lekarzy, aby móc poszerzyć wiedzę na temat chorób onkologicznych, na temat ewentualnie diagnostyki czy leczenia, aby móc tutaj właśnie wspomagać to, co płynie od lekarzy, żebyśmy też wiedzieli, o czym oni mówią, no bo trudno, żebyśmy my jako koordynatorzy, którzy kierujemy tych pacjentów do różnych jednostek, nie wiedzieli, co tak naprawdę od tych lekarzy czy pielęgniarek płynie. Więc każdy z nas indywidualnie podchodzi do tego, do tej funkcji i każdy, który, kto chce się kształcić, tak naprawdę albo poszerza tą wiedzę na własną rękę, albo szuka sobie szkoleń, które po prostu wpasowują się w charakter naszej pracy. Jeżeli taki koordynator, bo oczywiście nie każdy koordynator w każdym szpitalu odpowiada za takie same, ma taki sam zakres obowiązków, co o czym wcześniej wspominałyśmy, jeżeli, jeżeli będzie prowadził rozliczenia pakietu onkologicznego, to wówczas jakieś takie szkolenie mu się przyda. Natomiast jeżeli to nie jest jakby element jego pracy, tylko jego elementem jest, wychodzi pani od onkologa, dostaje setki skierowań, pani się pyta, a po co mi te skierowania? No to żeby mógł po prostu przekazać, co jest niezbędne do dalszej ścieżki, w jaki sposób ta ścieżka będzie wyglądała, zaprosić na kolejne badania, ustalić te terminy, zaprosić do lekarza. Często zdarza się tak, że pacjenci Mają jakąś barierę, będąc w gabinecie lekarskim, są na tyle zestresowani, że ich coś w środku blokuje. Wobec tego mm, zdarza się bardzo często, że oni otwierają się przy nas, w takiej zwykłej ludzkiej rozmowie, pytają, co pani dolega, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie zmieniło i nagle okazuje się, na przykład pani, pani czy pan ma problemy z odżywianiem, których wcześniej nie zgłosił lekarzowi, czy jakiekolwiek inne niedomagania związane z chorobą, które gdzieś właśnie w procesie terapeutyczno-diagnostycznym, czy nawet tutaj już konsyliarnym do podjęcia decyzji stanowią bardzo cenną informację. Więc my tutaj też musimy umieć to przekazać lekarzom. Musimy, to jest tak naprawdę koordynowanie pacjenta przez nas jako koordynatorów, to są tak naprawdę setki naczyń połączonych, które bez siebie nie potrafią istnieć. Czyli na przykład jest pacjent u lekarza, przychodzi do koordynatora, ma diagnostykę obrazową, którą my ustalamy, z tą diagnostyką pacjent do nas wraca, gdzieś tam jest coś alarmujące, my rozmawiamy z lekarzem, że ten i ten pacjent zgłosił się, czy nie zgłosił na tą diagnostykę, coś się tam podziało, dalej płynie ten pacjent na, na kolejną wizytę do lekarza, później przychodzi do nas ustalić termin konsylium, czy już ten termin wcześniej posiada. I, i tak jak mówię, to jest szereg naczyń połączonych, które muszą ze sobą współgrać. Wobec tego, dlatego tak istotne jest też kształcenie tych koordynatorów i powołanie jakby jednej ścieżki kształcenia, która będzie uniwersalna dla całej Polski, ponieważ dzisiaj koordynatorem może zostać tak naprawdę każdy, kogo albo mianują na tą funkcję, albo po prostu ma za zadania dodatkowo wykonywać tą funkcję. Stajemy tutaj przed wejściem ustawy onkologicznej, która też gdzieś reguluje tutaj sposób postrzegania koordynatora, a mianowicie koordynator będzie posiadał pod swoją opieką określoną liczbę pacjentów. Tutaj padła liczba czterdziestu pierwszorazowych w danym miesiącu. Mhm. I tutaj mamy takie, takie nasze, naszą po prostu jakby refleksję na ten temat, że czy bierzemy pod uwagę pacjentów, którzy przychodzą do nas od nowego, kolejnego roku, czy mamy na myśli pacjentów, którzy też już są pod naszą opieką, bo my jakby się ich nie wyrzekamy, bo, bo pacjent, który był pod moją opieką w dwa tysiące, zakładam, siedemnastym roku, jest też cały czas moim pacjentem, bo on też do mnie wraca na różne badania, on ciągle mnie odwiedza, no bo mamy takich pacjentów, którzy naprawdę się z nami zżywają i nawet już po wyleczeniu czy po zamknięciu tej karty D I L O, e, pokazują się, że, że wszystko jest ok, że mają kolejne badania i tak dalej.
Oczywiście, że tak, nie jest to wytwór polski i w innych krajach generalnie nie ma pakietu onkologicznego, ale też jeżeli chodzi o onkologię, mamy tutaj narzucone, inne kraje po prostu mają narzucony jakiś system prowadzenia takiego pacjenta i rzeczywiście ten koordynator temu pacjentowi pomaga odnaleźć się w tym, co nadaje ustawodawca, czyli jeżeli my, tak jak w realizacji pakietu mamy powiedzmy na diagnostykę wstępną dwadzieścia osiem dni, a dwadzieścia jeden na pogłębioną, tak w innych krajach, jeżeli mają na przykład dwa tygodnie na wykonanie ty- niezbędnych badań do rozpoczęcia leczenia, to taki koordynator temu pacjentowi pomaga właśnie umówić te badania, wspomaga jego proces, proces odnalezienia się między tym, co mówi w gabinecie lekarz, a tym, co później go czeka na kolejnych etapach po prostu, czyli prowadzi go do konsylium, ponieważ konsylium to też nie jest wytwór nasz wewnętrzny, tak, tylko takie wielodyscyplinarne zespoły specjalistów są także propagowane na świecie, więc gdzieś tutaj chcemy dorównać też innym krajom, żeby nasz pacjent onkologiczny, bo nie okłamujmy się, tych pacjentów będzie coraz więcej, gdyż nowotwory złośliwe cały czas stanowią drugą przyczynę śmierci w Polsce i na świecie, no ale gdzieś tutaj Światowa Organizacja Zdrowia alarmuje, że w ciągu najbliższych kilku dekad liczba chorych diametralnie wzrośnie, więc też musimy być na to przygotowani. Zresztą oczywiście Narodowy Program tutaj Profilaktyki Chorób Nowotworowych też gdzieś tutaj przewiduje, że te nasze wskaźniki czy pięcioletnich przeżyć, czy też właśnie rozpropagowanie wielodyscyplinarnych zespołów specjalistów jest bardzo ważne, więc kto jak nie koordynator musi wejść i wzmocnić ten system.